Siemaneczko, zabieram Was na żwirownię, którą bardzo sobie cenię z dwóch prostych powodów. Po pierwsze, jest to bardzo urokliwe miejsce, mnóstwo zwalonych drzew, poziom trudności jest naprawdę na wysokim poziomie. Jedno to doczekać się brania, a drugie to skutecznie je zakończyć w podbieraku. Poza tym w żwirowni pływają piękne ryby, plus 25, plus 30 kg. Również jest tu, z tego co mi się wydaje, 2-3 osobniki, więc naprawdę ta woda przyciąga mnie bardzo. Wypad 48-godzinny, także czasu nie ma zbyt wiele. To jedzie do mnie jeszcze François. Tą zasiadkę spędzimy we dwóch na jednym stanowisku, na którym jeszcze nie miałem okazji wędkować, także dla mnie można powiedzieć taka mała nowość i odkrycie tutaj nowego miejsca. Skoncentrowałem się na niewielkiej wyspie. Tam poszły dwa zestawy. Jak się później okazało, zaraz po położeniu pierwszego zestawu do wody wyciągam starą żyłkę, której było tam naprawdę dosyć, dosyć sporo. Fakt, że jest tam mnóstwo zatopionych drzew, sprawia, że wielu wędkarzy po prostu siłą rzeczy traci swoje zestawy, traci te karpie, a to wszystko później po prostu zalega w wodzie i tylko nam jeszcze coraz bardziej utrudnia skuteczne wędkowanie. Także po wyciągnięciu żyłki z wody było jej dobrze, chyba z 40 metrów. W końcu położyłem mój zestaw, obsypałem go delikatnie kuleczkami. Nie poszło ich zbyt dużo, bo około 3-4 łopatki, a raczej takie garście, bo nie wziąłem z sobą łopatki. Trzeci zestaw poszedł wzdłuż mojego brzegu zaraz po przyjeździe. Z moją uwagę zwróciło duże zatopione drzewo. Na pewno jest to punkt strategiczny, którego również karpie nie omijają. Około godziny 18 dojeżdża do mnie François, który zabiera się za wywózkę. Jest on wielkim fanem używania modelu, więc jego zestawy bardzo szybko i precyzyjnie trafiają do wody. Daje mu to dość szybkie rezultaty. Niestety na macie nie meldują się karpie, a amury i liny. Zasiadka przypadła na koniec czerwca, także tutaj w Francji temperatury były naprawdę wysokie, ponad 30 stopni.
Wow. Co za piękna zdobycz. Tylko spójrzcie. Wielki brzusio. Mega, mega ryba. Idziemy dalej. O no! Ajajaj. Bardzo jestem rozgoryczony. Takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. Już od wielu lat nie połamałem żadnej wędki. No ale takie są ryby, niestety. Mam nadzieję, że uda mi się albo to gdzieś naprawić, albo po prostu dokupić brakującą, dokupić tą zniszczoną, połamaną część. Przygotowuję zestawy, dwa kije przewiozę. Na szczęście zabrałem sobą zapasową wędkę, tak że będę mógł dalej łowić na trzy kije.
Obie ryby wzięły, jak u mnie to zazwyczaj bywa, na spinner riga, klasyczny spinner rig, boom, odcinek fluorokarbonu, dwa crimpy z obu stron, haczyk, curve shank, czwóreczka X, bardzo fajny, i bałwanek, który tutaj łowię, Krill Insect Legend Special One Pop-Up. Długo rozmyślałem, jak do tego mogło dojść. Prawdopodobnie podnosząc to drzewo chwytakiem, plecionka była dość mocno napięta i gdy po prostu on się ześliznął z tej gałęzi, cały ciężar spoczął na szczytówce, która po prostu tego nie wytrzymała i szczeliła.
Je refais les montages pour la nuit. La nuit dernière, j'ai réussi à faire deux amours blancs et au petit matin, un autre à peu près du même gabarit. Là, il a fait super chaud aujourd'hui. Comme vous pouvez le voir, je dors à la belle étoile. C'est toujours sympa. Mais la journée, il fait vraiment, vraiment super lourd. C'est difficile de capturer un poisson. À part au petit matin, il y avait vraiment beaucoup d'activités. Mais après, on a vu que ça s'est tout de suite calmé. Et puis voilà, donc pour les montages, ici j'opère avec des spinner rigs, avec des curve shank en taille 4. Au bonhomme de neige, avec une pop-up rose, ça fonctionne bien. J'ai remarqué que le rose ici, ça marchait plutôt bien. Et voilà, donc il y a vraiment beaucoup de brèmes, pas mal d'amour blanc. J'ai amorcé exclusivement à la bouillette. Et on verra si j'arrive à les contrer. Mais pour l'instant, la nuit dernière, j'ai pris 4 brèmes. Et on va voir ce que ça donne. Je baisse pas les bras, j'espère en faire une belle. Il y a vraiment de beaux poissons qui nagent ici. On va voir ce que ça donne.
Niedziela, ostatni dzień. Wpadła u mnie fantastyczna rybka, największa rybka wyjazdu. Piękny lustrzeń, 22 600. Z tego samego miejsca, z którego wyjechał wczoraj ten karp, 21 800. Także podobny gabaryt rybki, tylko tym razem tam ma kilka bardzo fajnych łusek, które zaraz wam pokażę, pod warunkiem, że mi się da. Mamy go. Wow! Niesamowity karp. Walka była naprawdę długa. Ryba za żadne skarby nie chciała się pokazać. Wiedziałem, że to nie będzie mały karp. Jest! Super. Miałem jeszcze jedno branie na wędce pod drzewem. Wczoraj miałem ten mały wypadek z moją wędką. No niestety rybę czułem po dopłynięciu. Rybka się wyczepiła sama. Także to moja jedyna ryba tej nocy. U François również wpadł w końcu karpik, którego wam pokażę zaraz. Także kończymy zasiadkę póki co. 4 karpie, bardzo fajna średnia, jestem bardzo szczęśliwy weekend. Padły dwie dwudziestki, jedna dziewiętnastka, także naprawdę super, super. Także miejsca nęcone krylem naprawdę spisały się fenomenalnie.
Voilà les gars, je vous présente cette belle commune prise au petit matin sur un bonhomme de neige 20-15, une 20 mm krill insecte et une pop-up rose. Bon, elle n'est pas énorme, mais il n'y a pas beaucoup de communes qui nagent ici, donc je suis quand même content de la prendre. J'ai pris 3 amours blancs la nuit dernière. Cette belle commune pour clôturer la session de mon côté. Mateusz, on va vous montrer ça, mais il a explosé les records avec pas mal de beaux poissons. Vraiment une belle session. Des gros poissons à la clé, c'est ce qu'on attendait pour un 48 heures. Donc voilà, au top.
To by było na tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Dajcie mi znać w komentarzach, jakiej tematyki filmy chcielibyście widzieć na moim kanale. Trzymajcie się ciepło. Pozdro.